Partnerem przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, ekstrafelgi.pl, Staffa, Carbontek, Chakram, samochodowe instalacje BRC, 2 Bereili, autoracing.pl.
Robert, wczoraj trochę problemów technicznych podczas sobotniej rundy.
No, technicznych problemów może nie było. Problem był taki, że wywaliłem w pierwszym treningu, w pierwszym zakręcie od razu. No i problem techniczny wziął się z tego, że trzeba było urwany przód cały poskładać z części, które się rozleciały. Odpuściliśmy drugi trening, żeby to zrobić. No i potem cała reszta była konsekwencją tego, bo nie jechałem treningów, nie wiedziałem, jak to auto pojedzie i tak jechałem na pół gwizdka.
Wczoraj udało się Tomkowi Nagórskiemu wygrać z tobą, ale Tomek mówił, że obiecałeś mu, że pojedziesz jeszcze 4 sekundy szybciej.
No to jest takie między zawodnikami, no jak ktoś mnie pyta, ile urwę, to ja trochę żartobliwie mówię ile, bo tego nigdy nie można powiedzieć. No jak wyjdzie przejazd, dzisiaj powinno być dużo lepiej, bo no tak jak mówię, nie jechałem treningów, cały czwartek i piątek też robiliśmy auto, więc nie trenowałem za dużo, chyba 5 razy tylko trasę przejechałem. I to jest wszystko konsekwencją tego.
Powiedz mi, miejmy nadzieję, że ten pech już cię opuścił i że dzisiaj będziesz mógł od początku do końca w pełni rywalizować ze swoją konkurencją.
No, z tymi dwiema formułami, które są przede mną, będzie ciężko rywalizować, bo zawodnicy bardziej doświadczeni, samochody dużo lepsze, oni będą się bili między sobą. Ja bym chciał być dzisiaj trzeci i trochę się do nich zbliżyć.
Sponsorem relacji była firma Chakram, koncesjoner marki BRC i właściciel sieci skupiającej 1000 warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.